W przyszłym tygodniu Rada Miejska zdecyduje o ogłoszeniu przetargu na obsługę strefy płatnego parkowania w Chrzanowie.
O utworzeniu w centrum miasta płatnej strefy parkowania chrzanowscy radni zdecydowali już na marcowej sesji. Powodem tej decyzji była konieczność uporządkowania ruchu w tym rejonie miasta i zwiększenia szans na znalezienie miejsca postojowego, zwłaszcza w pobliżu instytucji publicznych. Już w przyszłym tygodniu pod obrady Rady Miejskiej trafi natomiast projekt uchwały dotyczący przetargu na jej obsługę. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, strefa płatnego parkowania zacznie obowiązywać w październiku tego roku. Na razie w tym rejonie do dyspozycji kierowców będzie ponad pół tysiąca miejsc parkingowych. Płacić trzeba będzie za postój w kwartale między ulicami Sienną, Mickiewicza, Aleją Henryka i Oświęcimską. Opłaty będą obowiązywały w dni robocze od godziny ósmej do szesnastej. Płatny będzie między innymi parking za Urzędem Miejskim. Obecnie w godzinach szczytu w tym miejscu trudno o wolne miejsce. Po wprowadzeniu strefy z opłaty za parkowanie na tym parkingu zwolnieni będą tylko niektórzy urzędnicy używający samochodów w celach służbowych. Reszta kierowców, w tym radni miejscy, będą musieli zapłacić za parkowanie. Władze miasta nie przewidują bowiem stosowania żadnych wyjątków. Także dla rodziców dzieci z dwóch przedszkoli znajdujących się w strefie, to jest piątki i ósemki.
Godziny są od ósmej do godziny szesnastej. Myślę, że wszyscy, którzy chcą przywieźć dziecko do godziny ósmej, spokojnie na, przywiozą. Także nie widzę tutaj żadnego problemu. Kwestia jest odbioru, prawda? No to wtedy, jeżeli już będzie tak, że przyjedzie przed godziną szesnastą, bo jest do szesnastej godziny, no to zapłaci za te pół godziny złotówkę.
Na razie trudno wskazać dokładną datę, od kiedy kierowcy będą płacili za parkowanie w centrum Chrzanowa. Wszystko zależy od tego, jak szybko uda się rozstrzygnąć przetarg. Prawdopodobny termin wprowadzenia płatnej strefy to jesień tego roku.
Ja mówię o prawdopodobnym terminie uruchomienia, tak gdzieś październik. To jest taka wstępna moja, po prostu bym powiedział, prognoza uruchomienia płatnego parkowania.
Koszty organizacji strefy poniesie firma wyłoniona w przetargu. To w jej gestii będzie leżało odpowiednie oznakowanie tych miejsc, zainstalowanie kilkunastu parkomatów, a potem kontrola, czy kierowcy płacą za postój. Do firmy trafi też większość dochodów z pobieranych opłat. Budżet miasta dzięki strefie zasili się wedle wstępnych szacunków kwotą ponad stu tysięcy złotych. Pieniądze te zostaną spożytkowane na remonty dróg i tworzenie nowych miejsc postojowych. A oto jakie opłaty będą ponosić kierowcy parkujący w strefie. Złotówka za pierwsze pół godziny, dwa złote za pełną godzinę, dwa czterdzieści za dwie godziny, dwa osiemdziesiąt za trzy godziny, a potem za każdą kolejną godzinę parkowania opłata wyniesie dwa złote. Przewiduje się też możliwość wykupu abonamentów na postój w strefie.